Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj będzie o elektromobilności, a dokładnie o samochodach elektrycznych. Jak dobrze wiecie, jestem tą z tych osób w motoryzacji, które raczej nie gryzą się w język, jeżeli chodzi o samochody elektryczne. Jak jest coś fajnego, jasne, bez problemu pochwalę, ale jak coś mi się nie podoba, tym bardziej to zganię. I wychodzę też z założenia, że to już nie czas, by trzymać elektryki w takiej szklanej kuli. Te auta już są kilka lat na rynku jako technologia i to czas, by powiedzieć, sprawdzam. Oczywiście, gdy pojawiają się materiały o samochodach elektrycznych, bardzo często też one dosyć mocno polaryzują. No właśnie, czy elektryki są dla każdego? Pewnie nie. Z drugiej strony, czy elektryfikacja w Europie poszła, raczej ta próba była trochę zbyt szybka? Pewnie tak, tym bardziej to widać u nas w Polsce, gdzie my nie lubimy czuć presji. Widać teraz takie podejście producentów, a przede wszystkim polityczno-gospodarcze, że staramy się, by to już nie było takie przymuszanie, a raczej przyjdź, sprawdź, przetestuj, porównaj, zastanów się. I to zaczyna mi się mocno podobać. No właśnie, ten materiał powstał we współpracy z Volkswagen Financial Services, gdzie będziemy rozmawiali dzisiaj między innymi o wynajmie samochodów elektrycznych, bo ja uważam, że jest to naprawdę taki złoty środek, jeżeli chodzi o formę finansowania, szczególnie samochodu elektrycznego. W jednym z ostatnich materiałów, gdy szerzej mówiłem Wam o wynajmie jako ogólnej usłudze, oczywiście pojawiły się komentarze pod spodem, nie no Waldek, no co ty, ja to muszę mieć auto na własność, ja to muszę posiadać samochód, dla mnie to jest bardzo istotne. Ja jak najbardziej szanuję te odpowiedzi. Oczywiście też się z nimi zgadzam. Najem jest dla osób, które tego dokładnie potrzebują. Tam najczęściej były osoby, które mówiły, że mają auto dziesięcio-piętnastoletnie. Ja w materiale bardziej odnosiłem się do samochodów nowych. Nie zmienia to faktu, że dzisiaj na przykładzie tego elektryka, a dokładnie modelu I D siedem w odmianie Tourer w wersji G T X, porozmawiamy sobie, czy ten najem ma sens w przypadku elektryka, bo wydaje mi się, że tak. Czy samochód elektryczny to dla mnie wybór numer jeden? No nie, chcę być z Wami tutaj e, szczery. E, może wychodzę trochę poza średnią, bo przejeżdżam rocznie dosyć duże dystanse. Oczywiście nie chcę równać się tutaj z kierowcami zawodowymi, którzy jeżdżą jeszcze pewnie zdecydowanie więcej, ale na jazdę osobówką, gdzie bardzo często wychodzi mi ponad osiemdziesiąt tysięcy kilometrów rocznie. Okej, to się przekłada na kilka różnych samochodów, więc może tego aż tak bardzo nie odczuwam. No ale to są raczej duże dystanse. Nieraz z dnia na dzień muszę być we Włoszech, Francji, Austrii czy chociażby Niemczech i ja wiem, że na tyle infrastruktura jest rozwinięta, że moi znajomi elektrykami jeżdżą po całej Europie bez najmniejszego problemu. Może to trochę moja mentalność, ale wychodzę z założenia, gdy rano wsiadam do swojego dieselka i widzę zasięg tysiąc dwieście pięćdziesiąt kilometrów, czuję się trochę bardziej spokojnie, ale to tylko i wyłącznie może moje zdanie. Z drugiej strony, czy elektryk to dla mnie wybór numer dwa? No w ostatnim czasie tak, bo mam teraz elektryka, którego wynajmuję od ostatniego miesiąca. I nie ukrywam, ja to traktuję jako auto do jazdy wokół komina, e, takiego dosyć szerokiego komina. Auto z segmentu B, które powiedzmy sobie szczerze, realnie przejeżdża teraz przy, tej, przy tych warunkach pogodowych około czterystu kilometrów, zimą pewnie będzie bliżej dwustu pięćdziesięciu do trzystu kilometrów.
Na jednym ładowaniu, czyli to, co naładuję w domu, żeby na jednym ładowaniu objechać, żeby nie korzystać z ładowarek miejskich. Okej, to takie moje trochę nastawienie. Tym bardziej, że mam dosyć mocną, wydajną fotowoltaikę, dwadzieścia kilowatopików, które jak patrzyłem w kwietniu, nadprodukcji było tyle, że spokojnie ładując auto elektryczne mógłbym przejechać ponad osiem tysięcy kilometrów. A szczególnie ci, którzy mają fotowoltaikę na nowych zasadach, wiedzą, że autokonsumpcja jest bardzo pożądana, bo to, co dajemy do energetyki, no jeżeli nie jesteśmy na taryfie dynamicznej, no tak jakbyśmy, można powiedzieć, że teoretycznie o tym zapominali. Więc elektryk jako drugie auto dla mnie, czy na dojazdy do sklepu, czy na jakieś takie podróże dwieście, trzysta czy trzysta pięćdziesiąt kilometrów, tak jak najbardziej jako drugie auto w domu ma sens. To moje drugie podejście do elektromobilności. Ci, którzy obserwują mnie od dłuższego czasu, wiedzą, że w dwa tysiące dwudziestym roku miałem swojego małego bączka elektryczka, auto z segmentu również B. I teraz po pięciu latach wracam do tej technologii z nastawieniem sprawdzam i będę to wielokrotnie w tym materiale powtarzał. O, bażancika ładnie było słychać. No właśnie, gdy wtedy odbierałem to auto z salonu, przez rok je eksploatowałem, średni zasięg na tym aucie wynosił około dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu kilometrów. Takie uśrednienie w skali roku. No dosyć mało. Z kolejnej strony, patrząc na ten model I D siedem Tourer, tutaj w odmianie G T X, trochę bardziej usportowionej, chociaż pewnie wybrałbym Pro S, żeby bardziej nastawić się na zasięg. To właśnie przy Pro S-ie zasięg może mieć siedemset dziewięć kilometrów, tutaj mamy pięćset osiemdziesiąt sześć. Okej, według W L T P zapewne gdybyśmy sobie to uśrednili, pięćset do pięćset pięćdziesiąt kilometrów będzie realne, więc widać tutaj bardzo dużą zmianę tendencji, jak i przede wszystkim technologii. Kolejna sprawa, czas ładowania. Gdy miałem swojego małego bączka elektryczka, można powiedzieć, że dużo, dużo znajomości zawarłem na ładowarkach, no bo ładując od dziesięciu do osiemdziesięciu procent, no minimum trzeba było tą godzinę, godzinę dwadzieścia spędzić, bo później ten czas ładowania się wydłużał, bo akumulator tego aż tak mocno nie przejmował, tym bardziej, że tam było pięćdziesiąt kilowatów, kilowatogodzin, jeżeli chodzi o moc ładowania maksymalną i to jeszcze była opcja, którą trzeba było dokupić. Tutaj mamy dwieście do dwustu kilowatogodzin, e, mocy ładowania. Nie zmienia to faktu, że od dziesięciu do osiemdziesięciu procent jesteśmy w stanie naładować w około dwadzieścia kilka minut. No właśnie, ktoś zaraz powie, ale Waldek, dobra, ja mam swoje jeden pięć T S I, ja je zatankuję w cztery minuty. Tak, zgadzam się. Tego na pewno na przykładzie aut elektrycznych nie przeskoczymy i w żadnym wypadku nie chcę teraz tutaj naginać rzeczywistości, mówiąc, że nie no, co dwieście pięćdziesiąt kilometrów to musisz robić godzinną przerwę, żeby odpocząć, zrelaksować się przed podróżą. Nie, tego się zapewne nie przeskoczy, ale z drugiej strony widać, jak z perspektywy kilku lat te czasy ładowania, szybkości ładowania, jak i zasięgów mocno się wydłużyły. Kolejna sprawa, ilość ładowarek. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy odbierałem to auto, było tych ładowarek około pięciuset w całej Polsce. Dzisiaj mamy cztery tysiące sześćset osiem, dane sprzed kilku dni, gdy na, przed nagraniem jeszcze tego materiału. Infrastruktura się rozwija. Przy autostradach, przy stacjach paliw tych ładowarek jest coraz więcej. Czego można byłoby sobie życzyć? No pewnie, żeby te huby były trochę większe. No może nie takie jak w Chinach, że nieraz jest i dwieście ładowarek w jednym miejscu, bo moce przyłączeniowe pewnie na to w Polsce by nie pozwoliły, ale by te huby miały po osiem, dziesięć, dwanaście stanowisk. A z drugiej strony żeby prąd był mimo wszystko tańszy, bo dzięki temu, pamiętajmy o tym, że blisko czterdzieści procent Polaków mieszka w blokach, zapewne by ta dostępność do samochodów elektrycznych była bardziej interesująca. Zwróćcie uwagę na jedno, gdy europejska motoryzacja zaczynała wprowadzać do Europy i do Polski swoje nowe modele elektryczne przed kilku laty, te auta nie były tanie. Nazywajmy rzeczy po imieniu, te auta były bardzo drogie. Oczywiście cały czas mówiono o tym, że to nowa technologia, należy dać jej czas, koszty wprowadzenia, innowacje i tak dalej. Zgadzam się z tym, chociaż z perspektywy czasu widzę jedno, że ceny tych aut elektrycznych spadły. A z drugiej strony pojawiły się dosyć duże rabaty. Szczególnie dobrze widać to na przykładzie tego modelu I D siedem w odmianie Tourer, chociażby zestawiając go z Volkswagenem Arteonem w odmianie Shooting Brake. Co ciekawe, ta wersja jest nawet dłuższa od Arteona, gdzie te ceny w pewnym momencie zaczynały już się nawet zrównywać. Nie zmienia to faktu, że jeżeli miałbym dzisiaj decydować się na zakup samochodu elektrycznego i miałbym brać gotówkę bądź najem, zdecydowanie chętniej wybrałbym najem. Z tego względu, że nie interesowałaby mnie w ogóle wartość tego auta po trzech latach na przykład eksploatacji, czy po dwóch, w zależności od tego, na jaki okres byśmy wybrali tę usługę najmu. Na przykładzie elektryków widać, że te trendy cenowe różnie się kształtują. Co za tym idzie, najem może być bardzo bezpieczną formą. I owszem, ja wiem, że jest spora część osób, która mówi, nie, Waldek, ja muszę posiadać, ja muszę mieć na własność, to jest moje zabezpieczenie materialne, okej, ja to rozumiem. Tutaj bardziej odnoszę się do tego, że w salonach ten zwrot raczej rzadko już się pojawia. Ludzie bardziej to interpretują w kategoriach tego, że owszem, za najem trzeba zapłacić jako za kompleksową usługę, w którą też jest wliczona utrata wartości i po prostu należy to z kalkulatorem w ręku dokładnie sobie przeliczyć. I bardzo często decydują się na najem firmy, które posiadają w swojej flocie więcej samochodów, bądź nawet jednoosobowe działalności gospodarcze, czy pojedyncze prywatne osoby, które wychodzą z założenia, że nie znają się absolutnie na motoryzacji, bądź na przykład chcą kupić elektryka, żeby go sprawdzić, móc go po prostu przetestować, pojeździć tym autem i co miesiąc płacić czynsz. Czynsz, w którym mamy, o tak jak tutaj, mamy kluczyk. Kluczyk, w którym mamy, można powiedzieć, że wszystko. Z jednej strony płacimy czynsz za użytkowanie tego pojazdu, z drugiej strony mamy w nim ubezpieczenie O C A C z pakietem assistance. Z trzeciej strony mamy przeglądy serwisowe, bo w jednym z materiałów ktoś właśnie mi napisał, Waldek, no ale przegląd pierwszy jest po trzech latach. Nie mylmy przeglądów na stacjach kontroli pojazdów z przeglądami technicznymi, które wykonujemy w związku z serwisowaniem naszego samochodu i utrzymaniem usługi gwarancyjnej, czy chociażby możemy mieć również opcjonalną usługę magazynowania, jak i wynajmu opon do tego auta, bo ktoś na przykład bierze sobie najem tego auta na dwa lata, no i w sumie po co miałby kupować opony. Więc z ciekawości przekalkulujmy sobie, ile może kosztować najem takiego modelu I D siedem. Tylko tutaj mam G T X-a, wersję trochę bardziej usportowioną. Zamiast sześciu ma pięć i pół do setki, ma też trochę więcej koni, bo tutaj jest trzysta czterdzieści koni zamiast dwustu osiemdziesięciu sześciu, jak dobrze e, pamiętam. Weźmy sobie odmianę Pro S, na którą bym się o wiele chętniej zdecydował, bo te parę koni powiedzmy jest dodatkiem, a w odmianie Pro S będziemy mieli trochę większy zasięg, bo nawet do siedmiuset dziewięciu kilometrów.
Cena katalogowa dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt, podkreślam, cena katalogowa, czyli netto mamy dwieście dwadzieścia siedem tysięcy trzysta dziewięć, opłata wstępna dziesięć procent, okres najmu trzydzieści sześć miesięcy i rata, rata netto wynosi trzy tysiące trzydzieści sześć złotych. I to jest w przeliczeniu na trzy lata. I po trzech latach bierzemy kluczyk, oddajemy i można powiedzieć, że zapominamy o samochodzie, bo na przykład jak niektórzy robią, kluczyk zamieniają za kluczyk, czyli biorą następny samochód. Oczywiście każdy musi sobie to sam przeliczyć, przekalkulować, zastanowić się, co mu się bardziej opłaca, czy chcemy, chce mieć tak zwaną własność w posiadaniu, czy po prostu być użytkownikiem. siedemdziesiąt dziewięć procent baterii. My już sobie tak dzisiaj tu jeździmy od rana po Warszawie i po drogach ekspresowych, jak, jak i autostradach. Powiem szczerze, to jest moja pierwsza styczność z modelem I D siedem, bo do tej pory miałem okazję jeździć I D trzy i I D cztery. No nie ukrywajmy, jest to na chwilę obecną największy, e, pomijając I D Buzza, e, jeżeli chodzi o modele osobowe, samochód w gamie Volkswagena jako elektryczny dostępny. I muszę powiedzieć jedno. Czuć tutaj przestrzeń. I to naprawdę on jest dłuższy, szczególnie tutaj w tej odmianie Tourer, on jest dłuższy od Arteona w wersji Shooting Brake. Nie zmienia to faktu, że przestrzeni jest tutaj naprawdę bardzo dużo i szczególnie w tej odmianie G T X mamy tutaj nastawienie na performance. Co za tym idzie, trochę lepsze osiągi, aniżeli chociażby w odmianie Pro, Pro S, bo mamy pięć i pół sekundy do setki, chociaż mimo wszystko ja bym wybierał odmianę Pro z tego względu, że czy te pół sekundy czy sekunda robią na nas duże wrażenie, jeżeli chodzi o codzienną eksploatację? Pewnie nie, a jednak zasięg będzie większy. Tutaj mamy pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów według W L T P, a w odmianie Pro możemy mieć nawet siedemset dziewięć kilometrów. Okej, przyjmijmy realne pięćset pięćdziesiąt kilometrów przy codziennej eksploatacji. No nie zmienia faktu, że to wielkie okno, które jest tutaj z nami, daje dużo przestrzeni, bardzo duża przednia szyba. No i bardzo fajnie jest to auto spasowane. Na plus, zupełnie serio i szczerze. Zwróćcie uwagę na jedno, elektromobilność się rozwija, no tutaj nie będę ściemniał i nie ma żadnych ogródek względem tego, patrząc z perspektywy mojego elektryka, którego miałem pięć lat temu, względem tego, co dzieje się dzisiaj w elektromobilności, gdzie te zasięgi są o wiele większe i czas ładowania się o wiele bardziej skrócił. Owszem, zapewne tych ładowarek przydałoby się więcej, owszem, zapewne prąd na tych ładowarkach mógłby być tańszy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, co przez najbliższe dwa czy trzy kolejne lata będzie się działo. Tak, mam świadomość, że tankowanie samochodu spalinowego to dalej trzy cztery minuty. Na przykładzie auta elektrycznego, gdzie tu naprawdę jest mega krótkie, e, ładowanie od dziesięciu do osiemdziesięciu procent, dwadzieścia sześć minut, dla niektórych to dalej może nie być przekonujące. Ale jako drugie auto, czemu nie? Ja zapewne elektryka dalej będę traktował jako mój drugi wybór na co dzień, potrzebuję czegoś z większym zasięgiem. Tak jak mówiłem, może mentalnie, może należałoby się przestawić, zobaczymy, jak będę jeździł swoim autem. Nie zmienia to faktu, że spora część osób nie robi takich dystansów jak ja i okazuje się, że jakby takiego I D siedem zatankowali sobie raz, to by starczyło im na dwa czy trzy tygodnie codziennej jazdy. I nieraz tak się prześcigamy o tych zasięgach.
W R S trzy miałem zasięg realny czterysta czterdzieści do czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Na przykładzie tego elektryka tutaj mamy zasięg zdecydowanie większy. Gdybyśmy wzięli jeszcze odmianę, e, Pro S, okazałoby się, ok, te siedemset dziewięć kilometrów według W L T P odłóżmy między bajki. Totalny eco-driving też może być męczący, jeżeli chodzi o naszą mentalność. Przy normalnej jeździe powiedzmy te pięćset pięćdziesiąt kilometrów bez problemu moglibyśmy przejechać. Więc widać, że ta elektromobilność idzie w dobrym kierunku. A co do samego najmu, zachęcam Was do wejścia na stronę Volkswagen Financial Services. Link macie w opisie tego filmu. Można sobie przekalkulować, zobaczyć, jakby to dla Was wyglądało. Bo na przykładzie samochodów elektrycznych uważam, że wynajem jest swojego rodzaju najbezpieczniejszą formą, szczególnie jeżeli ktoś zastanawia się, ile na przykład po wynajmie dwu-, trzy czy czteroletnim będzie wyglądała wartość rezydualna tego pojazdu. Bo na przykładzie najmu, szczerze, nas jako najmujących to absolutnie nie interesuje. Dajcie znać, co wy myślicie na temat usługi najmu, no i przede wszystkim, co myślicie o tym modelu I D siedem, bo w tej odmianie Tourer naprawdę on wygląda fajnie. To wielkie szklane okno i to wnętrze naprawdę bardzo dobrze zrobione. Lekcja odrobiona na piątkę. Następny materiał pewnie za jakiś czas. Zobaczymy, jak technologia będzie się zmieniała. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!